Cześć, cześć, witajcie w kolejnym odcinku Budowy Dzień po Dniu z Kminkowej, kręconym kamerą sportową z perspektywy codziennej wizyty mojej na budowie i spotykaniem się z ludźmi i dokonywaniem nadzoru. Także lecimy z tematem. Trzecia elewacja już tutaj zmierza ku końcowi powoli. Dekarze już zdjęli swoje rusztowania, ponieważ całkowicie wykonali pokrycie. No, jesteśmy w trzecim budynku, tutaj rozpoczął się montaż styropianu posadzkowego. O, i mamy magazyn hydrauliczny na budowie. Murowanie ścianek działowych budynkiem trzecim zbliża się do końca. Zawsze warto chronić elewację, szczególnie jak jest wykonany klej siatka, przed takimi zaciekami pod parapetem albo które powstają przez brak obróbek blacharskich gdzieś wyżej. Szczególnie w miesiącach zimowych, ponieważ no, może to dosyć mocno zniszczyć taką elewację. Także no tu akurat mamy już miesiące ciepłe w miarę, bo to już tam jest przełom wiosny i lata, natomiast no, miejcie to na uwadze. No i już rozpoczęło się wylewanie posadzek w lokalach. Tutaj widzicie, tak to wygląda jeszcze przed możliwością wejścia, ale tak wygląda powierzchnia wykonania posadzki. Oczywiście po obwodzie jeszcze te wszystkie taśmy dylatacyjne i folie zostaną wycięte. A tak wygląda przed zalaniem. Przed zalaniem należy całą posadzkę jak naj, w jak największym stopniu posprzątać, żeby nie było żadnych ciał obcych zalanych w betonie. Kontener wymieniony, a śmieci nadal czekają na swojego e, prawomocnego odbiorcę. Silos tynkarski już został zabrany. Posadzka już zdążyła przeschnąć. Kolejny dzień. Wejdzie czy nie wejdzie? Wejdzie czy nie wejdzie? Chyba jeszcze, chyba jeszcze nie wejdzie. Generalnie tak warto jej dać tak z siedem dni przed tam po prostu wejściem, niech sobie wystygnie. A tak realnie to nawet tam po dwóch, trzech dniach już można potem łazić. Natomiast tak po siedmiu dniach, no to już powoli można jakąś tam drabinę ustawić, punktowe obciążenie, nie? O, i mamy już wylaną posadzkę też w drugim lokalu. Także pierwszy budynek jest cały zakończony. Generalnie wylanie takiej posadzki w jednym lokalu to jest około jeden dzień dla dwóch osób, nawet dla, nawet nie cały, jak się dobrze wyrobią.
Pogoda nie najlepsza, tak jak to często bywa nad morzem, szczególnie w miesiącach urlopowych. Próba szczelności gazu trwa. O, i akurat trafiliśmy, jak chłopaki we dwójkę e, kończą w zasadzie posadzkę w lokalu. Z fajeczką. Bardzo ważne jest przy wylewaniu posadzki, żeby nie pouszkadzali ani progów balkonowych, ani progów od drzwi wejściowych. To jest taki newralgiczny punkt. Oni z tego co pamiętam tam kładli jakieś poduszki, koce pod tą rurę, po prostu co pompowała beton, żeby tam absolutnie się to w żaden sposób nie uszkodziło. Aż tam zalało kamerę, obiektyw. No i na kolejnej połówce osiedla wykonywane są prace hydrauliczne. Generalnie unikam takich sytuacji, żeby kolor tynku tego maszynowego był, na zarzucenie podejść był inny niż tego, co jest użyty jakby pierwotnie. Natomiast tutaj no po prostu wyszło jak wyszło, nie jest to jakiś błąd kardynalny, ale może budzić jakieś tam uwagi czy zastrzeżenia przyszłego klienta. Zawsze jednak warto, żeby bruzdy instalacyjne, czy elektryczne, czy hydrauliczne, zarzucały firmy, które je wykonują, ponieważ yy, no może się okazać na przykład, że ta bruzda jest za płytko wy-, wykuta, że te rury wystają ze ściany, nie da się ich zamaskować, no i wtedy jeżeli ktoś taki to od razu zarzuca, to to widzi i poprawia, dokonuje korekty i wtedy dopiero zarzuca, a tak to jakby oni uciekają z budowy, już ich nigdy <laughs> nie znajdujemy, tych instalatorów. Tak jak na jednym z poprzednich odcinków <laughs> dotyczącego remontu <laughs> mieszkania w kamienicy, też tam instalatora no ciężko już było znaleźć, żeby przyjechał i naprawił swoją usterkę albo chociaż zapłacił za swój błąd. O, akurat panowie przyjechali na szkolenie z deski wyciskanej z firmy Selena, produkt Tytan, także serdecznie pozdrawiam. Prawdopodobnie skorzystamy z ich systemu deski elewacyjnej również na nowej budowie. Tutaj chyba miała miejsce taka sytuacja w tym budynku, że posadzka była wylewana, zanim zostały rozprowadzone przewody elektryczne w ściankach działowych. No po prostu ci posadzkarze musieli te przewody elektryczne podczepić na wysokości, tak żeby po prostu w późniejszym czasie mogły zostać wprowadzone na ścianki.
Przyjechał brakujący styropian na ostatni budynek, ponieważ staram się zamawiać pełne transporty z niedomiarem, no to ten ostatni transport po prostu mm, przyjechał w późniejszym terminie, natomiast i tak się okazało, że tego styropianu przyjechało za dużo. Natomiast yy, na szczęście udało się go mm, odsprzedać sąsiadce, która tam akurat wykonywała ucieplenie u siebie i, i tak i tak odsprzedaliśmy go po cenie tańszej niż ona by kupowała z hurtowni, ponieważ my dostaliśmy bardzo dobrą ofertę, jako że braliśmy bardzo dużą ilość. To były takie piękne czasy, jak ten styropian właśnie był bardzo tani. Z tego co pamiętam, my go kupowaliśmy, grafitowy styropian gdzieś tam za chyba sto trzydzieści czy sto czterdzieści złotych netto za metr sześcienny, także w porównaniu do dzisiejszych czasów dobry deal. I wykonywana jest elewacja na czwartym budynku. Woda na działce przy opadach deszczu dosyć mocno stoi, dlatego zdecydowaliśmy się na wykonanie drenaży francuskich. Praca kamery, jakbym łódką pływał. <laughs> To akurat w tym odcinku. Kolejny dzień, tym razem ładniejszy niż wszystkie poprzednie. A no i mamy tutaj palety, całe palety z bloczkami przygotowane do zabrania. Ja zawsze dążę do tego, żeby te całe palety materiałów wywozić szybciej z budowy, żeby po prostu żeby po prostu było, był porządek i było miejsce na budowie. Natomiast tutaj akurat mm, dosyć długo się hurtownia zbierała, żeby te palety z materiałami, z materiałami od nas szybko zabrać. Zasłaniali się tym, że po prostu jak jechali do nas samochodem e, dużym i przywozili nam coś, no to wracając jechali do jakiegoś innego dostawcy po drodze, żeby zgarniać jakieś tam całe palety materiałów do samochodu. Mm, dlatego nie mieli miejsca, żeby nasz materiał odwieźć z powrotem do hurtowni.
Tutaj jeszcze kruszywa, grunty od firmy, która wykonywała posadzki z miksokreta. Miksokret właśnie składa się z kruszywa i cementu i wody. A tutaj akurat trwa wymiana kontenera. Także tutaj podeszliśmy z bliska, napić się trochę soku ze śmieci i za chwilę, i za chwilę idziemy dalej. <laughs> No tak to widać, że tak, tak, to, tak, to, tak to wygląda, nie? Prace elewacyjne na czwartym budynku zbliżają się do końca. Tam mamy już prawie cały styropian położony, przynajmniej na tych kierunkach, które są widoczne. I ustalamy nową lokalizację, z tego co pamiętam, kontenera budowlanego. Trwają prace hydrauliczne w trzecim budynku. No dobra, to wszystko na dzisiaj. W tym tygodniu za wiele nie mówiłem, ponieważ wszystkie te kwestie były omawiane podczas poprzednich nagrań. No i co? I generalnie, tak widzicie, zbliżamy się już do końca. Myślę, że jeszcze z dwa odcinki nam zostały do zamknięcia budowy. Trzymajcie się, na razie, cześć, do zobaczenia.